Wygraliśmy przetarg na przebudowę ciągów komunikacyjnych przy Ośrodku Zdrowia właśnie w Mikołajkach. Zagospodarowujemy na nowo cały teren przy Ośrodku Zdrowia, przebudowujemy wszystkie ciągi komunikacyjne, schody, podjazdy, nowe ogrodzenie. W zakres wchodzi również budowa nowej wiaty śmietnikowej i ocieplenie fundamentów budynku.
Stan techniczny tego miejsca powodował, że należało natychmiast ten stan zmienić. Dlatego zabezpieczyliśmy pieniądze w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy na przebudowę zaplecza parkingowego przy Ośrodku Zdrowia. W zasadzie może nie na przebudowę, ale na zmianę organizacji ruchu, bo miejsce po modernizacji będzie miało więcej parkingów, zarówno dla personelu ośrodku, ośrodka zdrowia, jak też dla pacjentów. Będzie inaczej zorganizowany wjazd dla karetki pogotowia. Będzie zagospodarowany wokół teren, odnowione fundamenty tego budynku, który jest już budynkiem starym i badania techniczne pokazały, że musimy też wzmocnić fundamenty i je uszczelnić. Całość prac musi być zrealizowana do końca roku, także w nowy rok wyjdziemy już z wyremontowanym, odrestaurowanym, odnowionym miejscem ośrodka zdrowia.